Cześć! Niezmiernie miło jest mi powitać Cię na moim kanale YouTube. Zdradzę Ci, czym się zajmuję i o czym będą kolejne filmiki nagrywane na bieżąco. Nazywam się Aleksandra Chmielewska i jestem prawnikiem, negocjatorem umów i mediatorem. Wpisana jestem na listę stałych mediatorów przy Sądzie Okręgowym w Gdańsku. Pomagam moim klientom w sposób bezpieczny zawierać umowy. Chronię i zabezpieczam ich interesy. Reprezentuję moich klientów na spotkaniach biznesowych i negocjuję najlepsze dla nich zapisy umowy. Dbam o to, żeby nie zostali oszukani przez drugą stronę umowy, przez kontrahenta. Czemu poświęcony będzie ten kanał? Umowom i zapisom umownym? Dlaczego? Dlatego, że może ponad dziewięćdziesiąt procent spraw w sądzie właśnie jest efektem niezawartych umów lub błędnie zawartych umów, gdzie zapisy chronią tylko i wyłącznie jedną stronę umowy, gdzie zapisy niekiedy są niezgodne z obowiązującymi przepisami prawa, gdzie zapisy są ogólne, abstrakcyjne, niewłaściwie oznaczony jest przedmiot umowy, gdzie zapisy nie zabezpieczają Twoich interesów. Dlatego jeśli interesuje Cię tematyka umów i zapisów w nich zawartych, serdecznie zapraszam Cię do zadomowienia się na tym kanale i odsłuchiwania filmów na bieżąco. Cześć, do usłyszenia już wkrótce.